Cześć, cześć, witam drogie koziorożce. Powróciłam i zapraszam Was na czytanie miesięczne na miesiąc maj. Musiałam sobie zrobić mały odpoczynek od przekazów tygodniowych i miesięcznych, ale już jestem i myślę, że teraz już będę. Dziękuję tym, którzy są, tak, którzy oczywiście mnie cały czas obserwują, a tych, którzy mnie dopiero oglądają ten film, zapraszam do polubień, do subskrypcji oraz na inne portale społecznościowe, gdzie jestem obecna z codziennymi przekazami. Więc zobaczmy, koziorożce, z jaką energią wchodzicie. No i arcykapłanka. 8 pentakli. No, całe koziorożce. I ósemka mieczy. No, znowu to samo. Pamiętam dla Was przekazy, jak robiłam ostatnio. No i znowu chyba to samo się rysuje. No i proszę, z przełożenia było. Tak. No, no. Wasza energia. No właśnie. No, coraz lepiej, ale. Śmierć, a w tle co mamy? Dziesiątka mieczy, dobicie totalne, tak, i hierofant. Czyli co? Utarte schematy, no, utarte schematy, utarte zasady, ale też i nauka i przysposobienie pewnych wiadomości, tak, hierofant to kierowanie się mądrością, dojrzałością i tym, co Was już życie nauczyło, a zarazem i sprawy rodzinne, a i też mogą być prawne, urzędowe, sądowe. Ale tutaj w dziesiątce mieczy, no to przede wszystkim już dobicie, zmęczenie, uwaga na zdrowie, tak? Tym bardziej na nogi. Uważajcie, drogie koziorożce, moje kochane diabełki, na nogi. Jeśli macie problem z nogami lub z biodrami, tak, lub tutaj z dyskiem, wiecie, od pasa w dół, tak, zwrócić na to uwagę, proszę. Więc zaczynamy. Z jaką energią wchodzicie? No tutaj paź buław, tak? Czyli jakieś takie niezdecydowanie, ale zarazem i elastyczność. Wy to chcecie zrobić wszystko naraz. Być może w pracy jesteście rozrywani albo będziecie rozrywani, chociaż teraz długi weekend, to może teraz odpoczywacie, bo tutaj też I taka energia po części się rysowała tam w przełożeniu, tam była właśnie czwórka, ten, że jakaś chyba rehabilitacja lub odpoczynek być może pod tym długim weekendem, tak, który akurat obecnie jest. Ale tutaj przede wszystkim wyjście, bo tutaj otwierają się dla Was nowe możliwości. I Wy będziecie mieć dużo do wyboru, tak? Nowe możliwości, dużo do wyboru, a Wy działacie wszystko z dokładnością. Wy to jesteście tacy koziorożce, Wy to jesteście tacy, co z precyzją. Lubicie mieć wszystko zaplanowane na tip-top, lubicie z dokładnością to robić, budować, projektować, ale to jest, wy tkwicie w jakiejś klatce. Wy tkwicie w jakiejś klatce, w jakichś blokadach, tak? W takich przyzwyczajeniach, które być może sami sobie narzuciliście, a tym bardziej w pracy, tak? Bo być może tak trzeba, bo tak już ten, bo kto jak nie wy i wy się tak tego trzymacie. A tutaj są dla was nowe perspektywy się otwierają, to jest odcięcie się, tak? I zaczęcie czegoś nowego, nowe projekty, być może też i nowe zamówienia, jeśli chodzi o pracę, nowe wyjazdy, bo tutaj też i wyjazdy się pokazują. Być może nawet i na drugi koniec Polski, albo gdzieś tam jak macie jakieś te projekty, to tam będziecie je robić. Ale tutaj uwaga, tak? Bo tutaj jeśli macie te nowe projekty, ktoś może was oszukać. Ktoś może was oszukać, okłamać, tak? Sprawdzajcie wszystko w pracy, a tym bardziej w uczuciach, bo tutaj jest dziewiątka mieczy. I tu w paziu buław nie działajcie pochopnie, jeśli o to chodzi, tak? Bo tutaj też jest taka niestabilność, niepewność. No a tutaj ktoś może was i okłamywać, tak? Tutaj może was i ktoś okłamywać lub wy sami się okłamujecie, tworząc sobie nie wiadomo jakie historie w głowie, widzicie te demony tutaj nad tymi mieczami. Wygońcie te wewnętrzne demony, które tam wam w głowie siedzą. Ludzie, jeśli macie jakieś problemy wewnętrzne, tak samo stany depresyjne, tak, i to wszystko, że jest takie niezdecydowanie i tak, takie też i chwiejne działania tutaj się rysują. Że raz jest wesoło, pięknie, a tu nagle dół, tak, zły humor i w ogóle izolacja od ludzi i w ogóle takie coś, takie zmienne humory, takie zmienne sytuacje mogą właśnie się zdarzyć. A tu jest przede wszystkim wraz z rozpoczęciem czegoś nowego, nowych projektów, transformacja, to jest komunikacja, otwarcie się, przede wszystkim robienie z charyzmą, tak, z charyzmą, z dokładnością, z perfekcją, skupienie się intelektualne na tym, co wy robicie, to jest dokładność. Tutaj w kwestiach uczuć tutaj za dużo tego nie ma pokazanych, tylko tutaj bardziej skupianie się na tym, co robicie, z pasją. Z pasją, ale zarazem tutaj jest też i transformacja, odnowienie siebie samego, tak? Być może po tym przemęczeniu, które was dobijało. Jeszcze tutaj zobaczymy.
Tak, bo tutaj wy się kierujecie jakimiś utartymi schematami, które już zostały wam narzucone, albo wy sobie sami narzuciliście pod tym względem. Tak. Ale tu jest pokazane rozpoczęcie czegoś nowego, nowe projekty, nowe cały czas, budowanie czegoś od podstaw, a może nawet i będziecie budować dom, tak? I wy na tym się będziecie skupiać, albo nawet i remont mieszkania, tak? Tym bardziej na wiosnę, teraz już sezon się rozpoczął i na tym się będziecie skupiać. I też pod względem inwestycji. O Jezu, jeszcze Królowa Buław. No to tutaj mówiłam, że nie ma energii miłości, a tutaj się pokazują, tak? I 7 pentakli, co zasialiście, to zbierzecie i tutaj sąd ostateczny. Sąd ostateczny, no to tutaj też jak pokazywały się te sprawy urzędowe, finansowe, prawne, tak, w tym asie miecz odcięcie się, bo tutaj tkwiliście w jakiejś klatce, tak, z nadzieją, aż coś się zakończy. Królowa Buław to jest też i zodiakalny lew, jak i kobieta spod znaku może być lew, baran lub strzelec, ale tutaj jest spod znaku bardziej lwa. I wybór, jeśli chodzi o miłość, tak, bo tutaj też mogły być i rozwody. Tutaj tylko, że wy być może czekaliście na zakończenie tych spraw, a wezmę jeszcze jedną kartę, bo to jest to, co zasiane, tak, to na to czekaliście, bo być może czekaliście i się skupialiście na pracy, żeby po prostu o tym nie myśleć, tak. Jeszcze jedną kartę wezmę. No, i mówiłam na samym początku, no. Rekonwalescencja, będziecie chyba leczyć siebie, zajmiecie chyba się sobą, tak? Lub się zamkniecie po prostu, gdzieś tam odetniecie i będziecie się skupiać na sobie, bo tu jednak ta kobieta, ona chyba wybierze inną drogę. A nie was. A nie was po prostu. Tak, karta gwiazdy. No. Well. Tak, a tym bardziej właśnie, bo też i z przełożenia wyszła karta arcykapłanki, czyli co? Tutaj po prostu wy o czymś nie wiedzieliście, coś było robione za waszymi plecami, może byliście okłamywani, tak? A wy sobie siedzieliście w zamknięciu i czekaliście na Bóg nie wiadomo co, a tu wyjdzie a kuku, a właśnie, że nie, tak? Bo będzie ktoś inny. I być może po zakończeniu jakiegoś związku, jakiegoś sporu, ta osoba pójdzie w inną stronę, nie w waszą. Tak jest tu pokazane.
Ja tu tak to widzę. Także Wy tutaj potrzebujecie przede wszystkim transformacji w maju, tak, i skupienie się na własnych planach, na własnych projektach. Tutaj skupienie się na sobie i przede wszystkim odpoczynek i regeneracja. Jak mówiłam, problem z krzyżem i z nogami się tutaj rysują, drogie koziorożce. Także na ten miesiąc są takie energie, to są energie ogólne, prawda? Jeśli chodzi o tygodniówki, to będę robić, zaczynam właśnie od piątku, będę piątek, sobota, niedziela, będę robić tygodniówki, także bardziej rozwinę te sytuacje, które się tutaj rysują na ten miesiąc. Także zapraszam Was do obserwacji, do polubień i do subskrypcji. Pozdrawiam Was i dziękuję za uwagę.